60. minuta. Goście z Ryk zdobywają efektowną bramkę. Zdaje się, że po raz 11 już w tym sezonie na listę strzelców wpisał się Bartłomiej Bułhak, a Janowianka prowadzi w dalszym ciągu bardzo wysoko 5-1.
Proszę Państwa, mamy dwa hat-tricki dzisiaj w naszym zespole. A moim i Państwa gościem jest Kacper Piechniak, zdobywca hat-tricka w dzisiejszym meczu. Kacper, tutaj może do kamery się odwróć, jako że strzeliłeś hat-tricka. To oczywiście piłka wędruje na własność do domu. To zdaje się, że nie pierwszy hat-trick w karierze w barwach Janowianki. No dzisiaj to chyba był pierwszy mecz, kiedy to od początku do końca nie denerwowaliście. Zdaje się, że mieliście wszystko pod kontrolą. No i jak widzieliśmy, zakończyło się wysokim zwycięstwem. Jak ocenisz dzisiejsze spotkanie?
To znaczy ocena, sam wynik mówi sam za siebie. Byliśmy mocno poddenerwowani po dwóch remisach na swoim boisku i dzisiaj za wszelką cenę chcieliśmy wygrać, no i bardzo wysoko nam się udało to.
No właśnie, często jest tak, że chociaż się próbuje wielokrotnie, ta piłka gdzieś nie wpada, a tutaj co dośrodkowanie, niemalże kto by nie przełożył tej głowę, czy ty, czy najmniejszy na boisku Atenan Brylant, te piłki wpadały dzisiaj do siatki i jak widzieliśmy raz po raz.
Tak jest, no można powiedzieć, że dzisiaj co strzał to bramka w naszym wykonaniu, chociaż mieliśmy jeszcze kilka dogodnych sytuacji i ten wynik mógł być jeszcze wyższy. Fajnie, że strzelamy bramki z tego, co trenujemy na treningach, bo te wejścia za linię obrony przeciwnika z dośrodkowaniem kończyły się dzisiaj bramkami dla naszej drużyny.
Za tydzień nas czeka kolejne ciężkie wyzwanie, tym razem mecz w Tomaszowie Lubelskim z wysoko notowaną tamtejszą Tomasowią, ale myślę, że tutaj macie jeszcze ten tydzień na kilka jednostek treningowych, aby jak najlepiej przygotować się do tego ciężkiego wyjazdu już za tydzień.
Tak, na pewno jesteśmy teraz po ciężkim tygodniu, bo graliśmy w poprzedni weekend mecz, w środę mieliśmy puchar z Motorem i teraz graliśmy kolejny ligowy mecz, także przede wszystkim trzeba wypocząć, zregenerować się i przygotować pod Tomasowię. Tam pojedziemy po 3 punkty.
No właśnie, natężenie tych spotkań w miesiącu październiku będzie bardzo duże, do tego dojdzie jeszcze nie wiadomo z kim, ale półfinał Pucharu Polski, ponad miesiąc jeszcze grania intensywnego. Bardzo byśmy chcieli, abyście jak największą liczbę punktów tutaj jeszcze tej jesieni zdobyli, żeby spokojnie tak już w tej przerwie zimowej spojrzeć na tabelę, no i spokojnie przygotowywać się już do rundy wiosennej przez te długie zimowe miesiące.
Tak jest, zgadza się. Myślę, że każdy tutaj zgromadzony idzie w tym samym kierunku. Każdy chce, aby Janowianka wygrywała i zdobywała jak najwięcej bramek i punktów, także wszyscy jedziemy na tym samym wózku.
Swojego czasu byłeś już królem strzelców czwartej Ligi Podkarpackiej. Dzisiaj po tym hat-tricku, jak widzimy, włączasz się do korony o najlepszego strzelca w Kiza Lubelskiej czwartej lidze. Na dobre myślę, że z taką formą to będziesz jednym z tych faworytów do sięgnięcia po koronę króla strzelców.
To znaczy bramki bramkami, ale też asysty bardzo cieszą. Dzisiaj starałem się też kilkukrotnie asystować, no nie udało się to. Fajnie, że wpadły te 3 bramki, ale mówię, bramki równoznaczne dla mnie są z asystami i ze zwycięstwem drużyny.
Dziękuję, już cię tutaj nie zatrzymuję więcej. Goń do szatni, podziel się radością wraz ze swoimi kolegami, a ja, proszę Państwa, na kolejne mecze przy ulicy Sukienniczej 1 zapraszam Państwa już za 2 tygodnie, za tydzień w Tomaszowie. A dzisiaj myślę, że wszyscy spełnieni kibicowsko, w poczuciu dobrze wykonywanego obowiązku udamy się już do domów, mając na koncie kolejne 3 ligowe punkty po bardzo wysokim, efektownym zwycięstwie naszej drużyny.